Londyn piętnaście lat temu stał się nową ojczyzną dla państwa Litwinienko. Tu po latach więzienia Aleksandra w Rosji poczuli się nareszcie wolni, znaleźli schronienie przed prześladowaniami. Marina Litwinienko, która do dziś nazywa swego męża Saszą, z nostalgią wspomina te szczęśliwe dni.
I was just uh, feeling I'm safe, I with my family, I with my child, with my husband.
Czułam się bezpiecznie, byliśmy znów razem, ja, mój mąż i nasze dziecko. Tu uświadomiłam sobie, jak wspaniale jest żyć w wolnym kraju.
But in a few days, I realized I'm in a great place.
W pierwszych miesiącach zachowywaliśmy się jak turyści.
And for months, we felt like a tourist.
Zwiedzaliśmy wszystko.
We've been everywhere.
Przez sześć lat rodzina wiodła szczęśliwe życie, aż pewnego dnia dopadła ich zmora przeszłości. Aleksander, były agent rosyjskiego wywiadu, został otruty radioaktywnym, toksycznym polonem. Od śmierci męża Marina Litwinienko ma jeden cel w życiu – doprowadzić do wyjaśnienia okoliczności tej zbrodni i ukarania sprawców. Niedawno w Wielkiej Brytanii zostało wznowione dochodzenie w tej sprawie.
People sometimes uh, don't understand what really happened.
Ludzie nie rozumieją, co się naprawdę stało. Szerzą się spekulacje, że popełnił samobójstwo albo że przemycał radioaktywne substancje.
And when uh, they discuss he might committed suicide or he's smuggling radioactive material, of course, it uh, makes me feel very, very sad about this.
To wszystko jeszcze bardziej pogłębia mój smutek.
Przez dwadzieścia lat Aleksandr Litwinienko pracował w służbie rosyjskiego kontrwywiadu. Z wiernego podwładnego zamienił się jednak w niewygodnego krytyka reżimu. Szczególnie ostro występował przeciwko rosyjskiemu prezydentowi i jego świcie.
My name is Alexander Litvinenko and I'm a former K G B officer.
Na jednym z wystąpień w Londynie obarczył Władimira Putina winą za śmierć dziennikarki Anny Politkowskiej. W końcu sam został otruty. O tę zbrodnię oskarżani są dwaj rosyjscy agenci. Tuż po spotkaniu z nimi w jednym z londyńskich hoteli Litwinienko zmarł. Podejrzewa się, że podali mu herbatę z radioaktywnym izotopem, ale rosyjski rząd nie chce ich wydać. Główny podejrzany, Andriej Ługowoj, wypiera się wszystkiego. Dziś jest deputowanym rosyjskiej Dumy. To poważnie obciąża stosunki rosyjsko-brytyjskie.
The relationship between the U K and Russia has never satisfactorily recovered.
Relacje między Wielką Brytanią i Rosją nie rozwijają się pomyślnie. Mord popełniony na Litwinience stał się symbolem brutalnych rządów Putina i po dziś dzień obciąża on polityczne kontakty między obu państwami.
Uh, the Litvinenko case became, uh, the murder of Litvinenko became the, the sort of the image of, of, of brutality of Putin's Russia.
Litwinienko zginął, bo nie mógł się pogodzić z polityką Kremla. Krytykował ją i wierzył, że zmiana jest możliwa. Zmieniło się, ale nie tak, jak to sobie wyobrażał.
W samym sercu Moskwy zamordowano Borysa Niemcowa.
Sasha never been a politician himself, but he wanted Russia might be good country for any political case, for everybody.
Właśnie tego Sasza próbował uniknąć. Nie był politykiem, ale walczył o lepszą Rosję. Uważał, że za wszystko odpowiedzialny jest Putin.
But he believed Putin's responsibility for what everything already happened in Russia.
Londyński sąd ma niebawem przedłożyć brytyjskiemu rządowi wyniki wszczętego na nowo dochodzenia.
The pursuit of justice and the, and the, the suggestion of, of, of the clarity of the evidence is very important.
Chodzi o sprawiedliwość, o to, by przedstawić wszystkie dowody winy, ale czy w praktyce będzie to miało konkretne konsekwencje i czy mordercy zostaną ukarani?
Will there be a practical ramification from this? Uh, will the killers necessarily be brought to justice as a result of this
Myślę, że to mało prawdopodobne.
He's absolutely
Marinie Litwinienko chodzi o ujawnienie wszystkich dowodów winy.
the moment the judge should decide.
Chce w ten sposób dać sygnał swoim rodakom, że w prawdziwej demokracji panuje praworządność.
Mm. So one, two, all of
Myśl o tym dodaje jej siły, ale przesłuchania w sądzie nie są łatwe. Powracają wspomnienia o tragedii sprzed lat. Ujawnienie prawdy to dla Mariny Litwinienko jedyny sposób na pogodzenie się ze śmiercią męża. Na Węgrzech coraz więcej ludzi demonstruje przeciwko autokratycznym rządom Viktora Orbana. Wśród aktywistów jest Bori Takaks. Miała dziewięć lat, gdy po raz pierwszy wyszła na ulicę, żeby zaprotestować przeciwko rządowi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wspólnie z ojcem rozwieszała plakaty promujące Republikę Węgierską. Teraz ma trzydzieści cztery lata i z grupą Most Mi, teraz my, walczy o demokrację.
Why couldn't we get back to this point that we realize and decide what kind of system, what kind of country we want to live in?
Dlaczego znów nie możemy decydować o tym, w jakim kraju żyjemy? Chcemy żyć w europejskim kraju, w demokracji. Nie chcemy państwa, w którym polityczne i gospodarcze elity, oligarchowie okradają własne społeczeństwo.
We want to live in a European country, we want to live in a democratic country, we want to live in a country where political and economical elite and oligarchs cannot steal the money of the Hungarian people.
Chcemy kraju o przejrzystych strukturach państwowych.
Działacze skupieni w grupie Most Mi mobilizują masy do akcji protestacyjnych. Na styczniową demonstrację przed wizytą niemieckiej kanclerz Angeli Merkel przyszły dziesiątki tysięcy ludzi, żeby zamanifestować swoją dumę z członkowstwa w Unii Europejskiej. Opozycja uaktywnia się także w mniejszych miastach. W Segedynie spotkali się działacze z całych Węgier, by zorganizować nowe demonstracje i dać wyraz niezadowoleniu z obecnych rządów. Reka Pap założyła przed kilkoma laty organizację studencką walczącą z nadużyciami i cięciami budżetowymi na węgierskich uniwersytetach. Dziś w wieku trzydziestu lat przeniosła się na prowincję. Walczy przeciwko rządom Orbana, który przeprowadza drastyczne cięcia finansowe w sektorze zdrowia i szkolnictwie. Skreślił też fundusz, z którego korzystały organizacje pozarządowe.
They're still having extreme expenses on development, development like they're building soccer stadiums in extreme numbers for what the heck?
Rząd ma strasznie duże wydatki, buduje absurdalnie dużą ilość stadionów piłkarskich. I po co to do diabła? Przecież nasza liga piłkarska nie jest na zbyt wysokim poziomie.
I mean, we don't even have that level soccer here in this country.
Już od pięciu lat obywatele Węgier demonstrują na ulicach, domagając się demokratyzacji kraju. W październiku ubiegłego roku setki tysięcy Węgrów protestowały przeciwko wprowadzeniu podatków za internet. Bori Takaks od miesięcy wraz z grupą Most Mi wychodzi na ulicę. Podczas październikowej demonstracji organizacja nawoływała za pośrednictwem plakatów z hasłem Uwolnij się do kolejnych akcji protestacyjnych. Dobrą okazją do wyrażenia niezadowolenia była także wizyta prezydenta Putina na Węgrzech. Ulicę, na której znajduje się ambasada Rosji, Bori i jej siostra przemianowały na ulicę Anny Politkowskiej.